Świat stoi na krawędzi chaosu. Sztandar Imperium powiewa nad całą galaktyką.
Mogę cię spokojnie rozkuć?
Przejdźmy może do rzeczy, dobrze?
Mamy dla ciebie zadanie. Szykują próbę jakiejś nowej broni. Musimy wiedzieć, jak ją zniszczyć.
Jeśli się tego podejmiesz, pomogę ci.
Gotów?
Gotów.
Od dawna rekrutuję żołnierzy do sił rebelii. Zniszczyli nasze domy! Teraz toczę walkę z Imperium.
Nie lękam się niczego. Będzie tak, jak postanowi moc.
Według kapitana jesteś sojuszniczką. Nie zabiję cię.
Fajnie. Mamy mało czasu. Z dnia na dzień rosną w siłę.
Ryzyko niepowodzenia wynosi dziewięćdziesiąt siedem procent.
Chęci ma dobre.
Mamy wreszcie szansę, żeby wszystko zmienić. Idziecie ze mną?
Choćby do piekła.
Łotr jeden. Gwiezdne wojny. Historie.